Siemanko wszystkim, z tej strony Michał, witam was na kolejnym odcinku. Na sam start zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. Dzisiaj sobie dokończymy nasz ukochany lodowiec. Wczoraj na ostatnim odcinku zbudowaliśmy drzewa lodowe, które wyszły wyśmienicie. Ale jedno drzewo musimy poprawić, to takie największe. Nie jest dokończone, no więc sobie je poprawimy. Dobra, słuchajcie. Jak widzicie, to, to drzewo mi wyszło za fajnie. Jak się tutaj wchodzi, to można do niego wejść. Ja tam chciałem zrobić tajną bazę, i w której jest tyle miejsca. Mało, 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 mało. Okej. To jest jeszcze więcej miejsca. Okej, to już to, to, to. To słuchajcie, tu jest dużo, jest dużo miejsca. Okej, tu już nie można. Okej, to tutaj będziemy. Tu jeszcze trochę miejsca. Ja nie wiem, nie wiem. Dobra, tu jest nasz lodowiec. Słuchajcie, to drzewo mi nie wyjdzie. To drzewo mi naprawdę nie wyjdzie. Ale ja to muszę zrobić, no bo to drzewo mi nie wyjdzie. Może no, tutaj nie przesunąłem. Tylko teraz będzie rozstawione wokół. Więc zrobię taki myk. I taki myk. Ty ile śnieżek. Słuchajcie, co ty tu przyszedłeś? Nie wyjdziesz do mojego lodowca. Taki. No na samej górze, słuchajcie. Więc muszę postawiać, to będzie już dużo. No. No i boję się.
Kurczę. Gdzie no musimy to zabudować? No niestety. Dobra. To tylko zabudujemy. To jest taki najbliżej. Więc mamy. Nad nim się rozwalił. No szkoda. Ale że to T N T aż tak daleko poleciał, to nie nie wiem. Słuchajcie, i odcinki chyba to Ale rozwaliłem lamę. Lamę rozwaliłem. Ale w ogóle no, szybki śnieg spadł. No. Dobra, ja tu sobie naprawię już. Dobra, słuchajcie, naprawiłem. Dobra, nawet jest inny kształt, ale to dobrze. Jakby poleciał na środek, to już jeszcze bym się uspokoił trochę. No, drzewa już nie ma. To postawimy tutaj tylko inne drzewo. Takie mniejsze. Dalej, no to słuchajcie, możecie zostawiać subskrypcję, bo jednak zmieniłem zdanie. Jedna pierwsza piosenka i dwór będzie i tak dalej. No, mam nadzieję, że ta piosenka wam się spodoba. No, na tej piosence będę chciał jednak zrobić dźwięki na tym kanale moim. No bo i słuchajcie, zaczynam. No słuchajcie, po prostu widzimy się, jak to drzewo zbuduję. Dobra, słuchajcie, zbudowałem takie drzewo. Drugie to takie. Mi się wydaje, że może być. No ale słuchajcie, my się zabieramy za lodowiec. Poczekaj. Słuchajcie, robimy dotąd i całą tą połowę. I to będzie taki odcinek.
<laughs> Szkielet nie ma gdzie przejść. Słuchajcie, napisz, jak będą włączone komentarze, to napiszcie, jak są włączone komentarze, to napiszcie, czy mam nagrywać jakieś reakcje, czy tego typu, czy czego tego typu, no po prostu jakieś filmiki z YouTube'a, to możecie dać znać, albo inne gierki. Posłuchajcie, ja po tym odcinku, który jeszcze trwa trzy minuty, będzie trwać, nagrywam dziesięciominutowy odcinek. Pierwszy odcinek Survivala. To jest taka moja słodka tajemnica, co będzie za chwilę wrzucone na kanał. Myślę, że jak ten film wleci i go obejrzycie, no to tamten już będzie przesłany. Widzimy się, słuchajcie, jak to skończę. Słuchajcie, tu zombie mi przeszkadza z łopatą. No niezbyt ciekawe, to jeszcze mi się lód postawił. Nagrywamy dalej. Słuchajcie, i w ogóle będzie taki wielki korytarz na środku, a na tym korytarzu będą zejście do góry, na dół i, i będziecie wy właśnie donajci. Będą te osoby, które zostawiły subskrypcję na tym kanale. No kolejne zombie. Bo mogę tutaj postawić to jeszcze może. I od razu wyszedł. Jaki to ma sens? Słuchajcie, to już będzie koniec teraz lodowca, próbowałem trochę, ale wiecie dlaczego? Tutaj będzie taki fajny, że możemy to używać. Baby, tak, słuchajcie, no mam taką, mam taki pomysł, że pod tym będzie woda, a później, ale to już wygląda tak naprawdę. No, albo tak.
Pani Mimi. W ogóle mm, fajny jest nasz niebieski lód. To z niebieskiego lodu możemy zrobić taki kluczek dziwny. Lód się świeci? Od kiedy? Ej, serio? Ten lód się świeci. Somebody maybe for you. I'm ready. Make it for you. I'm ready. Somebody maybe for you. I'm bringing. Maybe out of sight. Take me to the, let me to sight. Let me to ghost to see me to pass. W ogóle słuchajcie, taka śmieszna pogoda zrobię. Ja się z wami żegnam. Nie zapomnijcie o subskrypcji na tym kanale i łapce w górę. Do zobaczenia i cześć.